Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj zaczniemy od grubej refleksji. Często nie doceniamy klocków, które mamy, no i po prostu się nimi nie cieszymy. Taką mądrość wygłosił ostatnio Klockozaur i coś w tym jest, to chyba prawda. Też jestem delikatnie znużony wszechobecnym zalewem nic nie wnoszących recenzji. Sam muszę częściej po prostu bawić się klockami, poustawiać w jakiś ciekawy sposób zestawy, odegrać głupawe scenki, no a kiedyś, kiedyś posegreguję to wszystko i w pełni uwolnię swój kreatywny potencjał. Obiecuję to wam. A dzisiaj, dzisiaj zapraszam was na pierwszy z kilku odcinków na wybrzeżu Isla Nublar, czyli ponownie Park Jurajski. Przyjrzymy się zapowiadanej nowej lokalizacji, czyli plaży. Oj, wrócimy tutaj pewnie jeszcze w kwietniu. Zanim jeszcze wrócimy to wszystko oglądać, wiecie co, może tak. Zanim jeszcze wrócimy to wszystko oglądać, no to chciałem wam podziękować za wybitną, naprawdę wybitną aktywność pod ostatnim filmem z tej serii, no bo wbiliście chyba coś około osiem tysięcy łapek w górę. Świetny wynik, no i nie podpuszczam was, ale teraz chyba tego nie powtórzycie, co? Dobra, lecimy oglądać. W momencie, kiedy to nagrywam, jesteśmy pozamykani, a maseczki przyrastają nam do twarzy, więc taka makieta była całkiem terapeutyczna. Czekają nas pewnie kolejne obostrzenia. Jeśli o mnie chodzi, nie mam możliwości wyrwania się na Zanzibar z dziewczyną, bo a. Wydałbym na to zbyt dużo oszczędności i b. Obecnie z nikim się nie spotykam.
Hey, I just met you, and this is crazy.
No dalej, poczujcie ze mną ten wakacyjny klimat. Jak tam wasze zimowe oponki? Bo moja ma się dobrze. Tak naprawdę to ta główna, najważniejsza część plaży zbudowała się niemal sama. Po tej stronie umieściłem niewielką scenę muzyczną, dalej muszą być jakieś budki z żarciem, jakieś parasole, jakieś koce. Co prawda to nie jest Morze Bałtyckie, więc nie ma tutaj tysiąca parawanów, no ale zależało mi, żeby osiągnąć taki efekt dobrze działającego mrowiska. Każdy robi tutaj właściwie co innego. Ludzie budują zamki z piasku, ludzie tańczą, ludzie śpiewają, ludzie coś jedzą, ludzie się opalają, no robią naprawdę najróżniejsze rzeczy. No i ten piasek miał się aż kleić od konsumpcji. Turbokapitalizm i Korwin sprzedający swoje paróweczki. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez.
Hej, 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 chwileczkę, czegoś mi tutaj brakuje. Hmm. No oczywiście, że tak, brakuje nam stoiska LEGO, dlatego na szybko pozwolę sobie je zbudować. To jest polibag z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kosztuje około dwie dyszki, no i czterdzieści siedem elementów w środku. Z tego co kojarzę, z fajniejszych klocków na pewno ta aparatura do płatności zbliżeniowej, no i ten oto tors. Ale jako że to nie jest jakaś tam recenzja, tylko makieta, pozwólcie, że na przyspieszonym tempie po prostu na szybciochu to zbuduję, no i za chwilę dostawimy to do makiety, bo jakieś stanowisko z popcornem to wszystko jest potrzebne, ale w końcu Lego. Lego to jest ważne, żeby sobie móc na wakacjach coś takiego kupić. Już nie gadam, tylko buduję. O, teraz będzie perfekcyjnie. Każdy będzie miał możliwość zakupienia nowego zestawu albo kilku luźnych klocków. No bajka! I jasne, pewnie ta przystań jest trochę przesadzona, tutaj jest zbyt płytko, żeby tak blisko brzegu dopłynąć, no i później nie uszkodzić silnika. No ale mi to się podoba. Zobaczcie, to są takie same jachty z LEGO City, ale ten drugi trochę sobie zmodyfikowałem, przynajmniej jeżeli chodzi o tapicerkę, jakieś koce na przodzie. No i wygląda to nieco inaczej, ale nadal fajnie. A ci tam? Co oni robią? No to jest chyba rodzeństwo. Zbudowali sobie zjeżdżalnię, teraz kopią tunel, żeby móc bezpośrednio z domku wskakiwać do oceanu. Zobaczmy, czy to już działa. Czy muszą jeszcze trochę pokopać? No chyba tak, ten tunel jest zbyt płytki. A po kąpieli w oceanie dobrze jest zmyć z siebie sól, dlatego gdzieniegdzie są rozlokowane prysznice. Natalia, kochanie, jak ci się podoba nasz romantyczny rejs? Ech, jest do bani. Nie mam Wi-Fi. Wracajmy do Polski. Tak lepiej. Jest tutaj bezpiecznie, nabrzeże jest nieustannie patrolowane i jednej rzeczy dzięki tej makiecie się dowiedziałem. Raczej nie mam ciekawych pomysłów na budowanie fal, na budowanie wody. No tutaj akurat wykorzystuję ślizgacze, żeby osiągnąć ten efekt ruchu, a jeżeli chodzi o fale, no to kilka zbudowałem, kiedy już jakby ta woda uderza o piach. No i powiedzmy, wygląda to nie najgorzej, dajcie znać. A jeszcze ciekawszy efekt można uzyskać, kiedy mieszamy zwykłe płytki razem z takimi gładkimi. No i wtedy wygląda to niesłychanie naturalnie. Tak naprawdę to wszystko tutaj najbliżej wody powinno być pokryte tymi właśnie gładkimi. No taki efekt byłby naprawdę zadowalający. Kiedyś to zrobię. Chciałem być Piosenkarzem. Chciałem mieć pełne sale, podróżować, zwiedzać świat i wiele pięknych, pięknych kobiet znać. Siatkówka plażowa kobiet to chyba najpiękniejszy sport na świecie. Dobra, sorry, młodzi też oglądają. Koniec tych samczych wynurzeń. Lećmy dalej. Heh, co prawda nie jest to żaden ludzik Michelin, ale wydaje mi się, że taki Triceratops, a właściwie jego szkielet, pasuje na dach stacji Oktanu. Ta stacja jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc właściwie jest jedynym sklepem w okolicy, gdzie można zawsze coś kupić. Wydaje mi się, że mogą tutaj mieć niezły obrót. To co, wpadniemy na hot dożka? Ale zobaczcie, te nowe płytki drogi tutaj mi się sprawdziły, no bo jak to by były te klasyczne płyty, to mógłbym się nie wmieścić, jednak na tym stole nie ma aż tak super dużo miejsca. A tak wszystko się pomieściło i ta skarpa wygląda, no, akceptowalnie. Mamo, mamo, zobacz, to ja całkiem sam zbudowałem ten zamek z piasku. Mm, no, całkiem niezły. Słuchaj, synuś, mamusia teraz pójdzie pobiegać, na plaży niesłychanie dobrze rzeźbią się łydki, a ty słuchaj pana ratownika i będę za jakieś dwie, trzy godzinki. Mm, no dobrze, to ja spróbuję coś jeszcze zbudować. Okej, lecę.
Three hours later.
Mm, czy tutaj? Mm, mm, mm. O, już gotowe. Urwisie, co ty zbudowałeś? Niesamowite, musimy to zgłosić na konkurs. Do wygrania jest tysiąc dolarów. No, a, a wcześniej jakoś we mnie nie wierzyłaś. No dobrze, dobrze, Urwisie, chodź, chodź, przytul się do mamusi. Najwyższa pora przenieść ten apartamentowiec i ustawić go na moim białym stoliku do recenzji, żebyśmy mogli lepiej się temu przyjrzeć, bo na makiecie wiecie, to tam daleko stoi, a tutaj będziemy mieli lepszy wgląd. No i co my tutaj mamy? Naprawdę dużo szkła, taka nowoczesna bryła, fotowoltaika na dachach i muszą tutaj być niezłe widoki. Wybaczcie, jeśli gdzieniegdzie znajdziecie odrobinę kurzu, no ale ten budynek długo stał. A co mamy na dachu? Tak jest, basen, no totalny all inclusive. Po lewej stronie budynku zaplanowałem niewielki zielony skwerek. Stwierdziłem, że fajnie będzie mieć takie miejsce, co by można zjeść coś zakupionego, ewentualnie przygotowanego na balkonie. No i mamy jakiś skuter, nowi goście docierają do budynku, tutaj jakieś zarezerwowane miejsca parkingowe, ale, ale, co się dzieje na pierwszym planie? Czyżby jakieś oświadczyny? No to myślę, że warto by podmienić nieco scenografię, żeby bardziej to wszystko pasowało. Poprosimy odpowiedni utwór muzyczny, co by pasował do tej odświętnej sytuacji. No i może już pora podejrzeć reakcję jego partnerki. Czy ona jest zadowolona z tych oświadczyn? Ojej, nie wiem. Nie wiem, czy będą zaręczyny, bo raczej ta mina źle świadczy o całej tej sytuacji. Nie mam dobrych przeczuć.
Coś się
Coś się popsuło.
Dość długo myślałem, jaki pojazd nadawałby się w okolice tego apartamentowca i na szczęście przypomniałem sobie o tym różowym kabriolecie. No moim zdaniem świetnie tutaj pasuje, a pochodzi z zestawu Bistro w Śródmieściu. Widać, że mamy jakiś instrument muzyczny, zresztą ten pan jest mocno rozśpiewany. No dobra, z powrotem tutaj do tego jakby garażu wycofajmy gablotę, no i lecimy dalej. A jak widzicie, tutaj w pobliżu też jest przystanek autobusowy, chociaż te snoby to raczej wynajmują auta. Idę o zakład, że większość z Was rozpoznała w tym apartamentowcu silną inspirację domem rodzinnym i rzeczywiście ten zestaw posłużył jako baza, no ale został znacznie rozbudowany i powiększony. Dość powiedzieć, że teraz budynek liczy pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Nie podobała mi się ta góra i trochę ją zmieniłem, teraz mamy tam taką niewielką siłownię. Przyjrzyjmy się temu balkonikowi, on też jest powiększony, może zabiorę tą parasolkę, będziemy lepiej widzieć. Tutaj jest matka z córką, widać, że wreszcie załapały dobry kontakt i gadają sobie o muzyce. Na dodatek umieściłem tutaj dwa grille i narzekałem, że nie było tam żadnych nadruków. Teraz są jakieś zegary, jakieś mierniki temperatury, dlatego ten pan może sobie w spokoju uprawiać barbecue. Na dodatek zachowałem pewną modułowość tego budynku, czyli moglibyśmy to sobie pozdejmować, żeby lepiej wszędzie pozaglądać. I teraz zapraszam Was do środka, bo każde z tych pomieszczeń jest dosyć ciekawe. Aha, była jeszcze jedna modyfikacja, mianowicie usunąłem ten bluszcz z tej drewnianej obudowy. No w ten sposób bardziej mi się to podoba. Jednak tak. Parter oraz pierwsze piętro są raczej mało ciekawe. No w tym miejscu mamy tą niewielką, klitkowatą wręcz kuchnię, żeby coś sobie odgrzać. Wyżej łazienka, to jest takie abecadło. Dalej pokoik komputerowy. Jakby komuś padł telefon, no to tutaj może sobie sprawdzić na przykład ceny akcji, bo często bogacze lubią mieć wszystko pod kontrolą. Jakieś pomieszczenia gospodarcze, dywaniki do jogi. Coca-Cola, no nieśmiertelna na moich makietach, jesteśmy w połowie omawiania współpracy, to znaczy ja chcę, a Coca-Cola jeszcze nawet o mnie nie wie. Tutaj mamy jakieś lodówki, więc pewnie w środku, no tak, mamy lody, a wyżej, okej, mleko, no bo tędy prowadzą drzwi na ten balkon, więc można sobie pochwycić taki zimny przysmak i ze spokojem spożyć na balkonie. To może być nawet fajne uczucie. Na drugim oraz trzecim piętrze znajdują się apartamenty ekscentrycznych bogaczy i widać tutaj wysoki standard, między innymi stucalowa plazma na ścianie, specjalny stół do masażu, no to ma chyba więcej sensu niż te stoły na lotnisku, bo tam nie ma żadnej prywatności. W każdym z tych apartamentów są dwa łóżka, a tutaj nawet, może na chwilę cię przesunę, przepraszam bardzo, <laughs> znajduje się taki komputer.
No bo jeżeli jest specjalny pokaz, nie wiem, z mozozaurem, no to jest tutaj imienne zaproszenie, że jeżeli chcesz się udać, no to potwierdź, a za chwilę ktoś po ciebie przyjedzie. Całkiem nieźle to jest zorganizowane. Czy wy widzicie to lustro tutaj w tle? No, czekałem, czekałem i wreszcie przydała się ta saszetka z LEGO Friends, bo tylko tutaj widziałem ten oto element. Ale dobra, przenosimy się jeszcze wyżej i mamy tutaj jakiegoś pasjonata popkultury i jego służący przynosi mu pizzę, a tutaj na ścianie wiele płyt, jakaś kolekcja pluszowych niedźwiadków. <laughs> To wygląda naprawdę ekscentrycznie, no i będąc w takim miejscu on po prostu czyta książkę? No przecież trzeba zwiedzać, chodzić, no bo do takiego miejsca to nie każdy może trafić. Czwarte oraz piąte piętro są całkowicie przeszklone. Zawsze chciałem coś takiego zbudować. Oczywiście tu by się przydały jeszcze jakieś schody, jakaś winda, chociażby drabinki, no ale nie chciałem marnować miejsca, bo pamiętajcie, że cały ten budynek jest elementem jeszcze większej makiety. Dobra, przejdźmy już do tej siłowni. Tutaj jest trening, bo trenerka personalna motywuje swojego klienta, żeby jeszcze się trochę wysilił i pouderzał w worek. No mamy tutaj klasykę gatunku, czyli jakąś ławeczkę do wyciskania i jakieś hantelki. A tutaj na samej górze mamy pokój widokowy. No w tym miejscu trzeba się było oświadczyć, może efekt byłby inny. No a w tym momencie znajdujemy się prawie na dachu świata, na samym czubku tego apartamentowca i przy tak wysokich konstrukcjach polecam używać tego typu elementy do wzmocnienia sufitu. No w każdym razie co się tutaj znajduje? Pięknie ulokowany basen. Czy wy sobie wyobrażacie, jaki stąd musi być widok? No nic, tylko się pluskać, zajadać przekąski i słuchać muzyki. W ten sposób to można się zestarzeć. Ale co jeżeli jest już poza sezonem? No to trzeba byłoby zamknąć ten otwarty basen. Wiecie, jak to zrobić? No już wam pokazuję, tylko wyproszę stąd gości. No bo czasem wiecie, jest pora deszczowa, albo jakieś liści mogą nawiać, albo coś w tym guście, no i wtedy wystarczy zamontować w tym miejscu dach. No oczywiście, dosyć ciężko to zrobić przy tak wysokim budynku, ale załóżmy, że to są klocki. Niektóre rozwiązania są nieco komiksowe, nieco baśniowe. O, ale te dachy tak z góry wyglądają całkiem fajnie, prawda? Wiemy już, w jakich warunkach mieszkają najbogatsi odwiedzający Park Jurajski. To teraz może zajrzyjmy do takiej chatki robotników. W środku różni ludzie zamieszkują. Są to i sprzątacze, i kucharze, i jacyś animatorzy, no dosłownie wszyscy usługodawcy, którzy tutaj przyjechali, żeby trochę zarobić. W jednym takim domku mieszka pięciu pracowników, akurat mamy pięć par drzwi. No to zajrzyjmy do środka, bo te warunki nie są jakieś takie rewelacyjne, ale chyba niczego im nie brakuje.
O, chyba właśnie przyjechał tutaj nowy pracownik, prawdopodobnie muzyk, i jego stary kolega wręcza mu plan wyspy, co by nie czuł się zagubiony w pierwszych dniach. Zobaczcie, to nie tylko czas na pracę, no bo mamy tutaj kilka desek surfingowych. Prawdopodobnie w czasie wolnym oni mają coś z życia, mogą się przejść na plażę, porobić coś ciekawego, no czyli przyjemne z pożytecznym. Początkowo chciałem zbudować to w ten sposób, żeby każde z tych żółtych drzwi prowadziły do obskurnego pokoiku, ale potem pomyślałem, urządźmy tutaj coś na kształt hostelu i mamy pięć wolno stojących łóżek, dalej jakieś szafki gdzieś tam w cieniu, tutaj na środku znajduje się chyba sejf do zdeponowania cennych przedmiotów oraz wypłaty, dalej stół do ping-ponga, a w lewej stronie tego pomieszczenia chyba jakieś stanowiska komputerowe. No jest nieźle, bo na pięć osób mamy trzy komputery. Oczywiście nie ma tutaj prysznicy, nie ma tutaj łazienki, to trzeba iść do innego domku. A tutaj robotnik na fajrancie chce chyba namówić swojego koleżkę na pojedynek wrzutki, czy też tak zwanego darta. No a wyżej znajduje się bardzo przestronna kuchnia. Znajdziemy tutaj wszelki niezbędny sprzęt, czyli zmywarkę, piekarnik, jakiś zlewozmywak, tutaj byłyby jakieś lodówki, no a w tym miejscu chyba taki duży blat do wspólnego jedzenia. Rzadko się tak zdarza, żeby akurat wszyscy mieli wolne, no ale jeżeli chcą, to mogą się trochę pointegrować. Bardzo podoba mi się ten schowek tutaj na górze. No wypełniłem go po brzegi jedzeniem, bo tak to wygląda. Oni dostają kwaterę, dostają pożywienie, no i wystarczy, że spełniają swoje obowiązki, czyli po prostu chodzą do pracy i tak przez kilka miesięcy, a potem wracają do swoich rodzin. Można tutaj naprawdę dużo zarobić. Bardzo jestem zadowolony chociażby z tego tutaj miksera, bo wygląda to całkiem, całkiem nieźle. A wam co się podoba? Jeszcze wam tylko pokażę, że właściwie, żeby wpuścić tu więcej światła, możemy wyciągnąć cały ten schowek, cały ten stryszek, ale nie robi się to jakoś bardzo łatwo. Coś czuję, że zaraz to wszystko popsuję, ale chyba, chyba się uda. A w tym miejscu mamy i miód, i marchew, i banany, i popcorn, jakieś ananasy, jabłka, pieczywo, jajka, płatki śniadaniowe. No i bardzo fajnie, są dobrze zaopatrzeni. I jak to wygląda bez tej góry? No jest zdecydowanie więcej światła. Jak ja tutaj dzisiaj robię miks popkulturowy, to normalnie w głowie się nie mieści i czaszka paruje. Wam się oczy otworzą, kiedy mnie się zamkną. Jestem niepodrabialnym Maćkiem.
Maciuś, co ci jest? Maciek.
Coś, co się stało?
Dzisiaj celowo nie omawiam tego małego, wesołego miasteczka, tylko pokazałem kilka kadrów na zachętę. Chcę i muszę jeszcze mocno nad tym popracować, dodać charakteru temu miejscu, przemyśleć i udoskonalić kilka rzeczy. Niech klocki zaczną żyć i sprawiać prawdziwą przyjemność. Jeśli chcesz towarzyszyć mi w tej podróży, zostaw subskrypcję i będziemy się częściej razem śmiać. Hej, hej!